Wysokie Obcasy. To jest czas na podcast.
To jest podcast Wysokich Obcasów, Paulina Rajter i cykl Zawodowczynie, gdzie zapraszam kobiety, by opowiedziały mi o swojej pracy. A dziś moją gościnią jest Agata Grzybowska, fotoreporterka, dokumentalistka, fotografka, która podróżowała po całym świecie, dokumentując tamtejszą rzeczywistość. Była w Syrii, w Iraku, w Ugandzie, w Somalii, w Egipcie. Podczas wiosny arabskiej była na Majdanie w Kijowie, a potem we wschodniej Ukrainie, a ostatnio stało się o niej głośno, ponieważ została aresztowana przez policję podczas protestu pod MEN 23 listopada.
Wysokie Obcasy.
Dzień dobry, Agato.
Dzień dobry.
To może zacznijmy od tego 23 listopada. Gdybyś mogła powiedzieć o tym, co się wydarzyło i jak wtedy wygląda twoja praca, co się stało.
Ja po prostu może zacznę tak, że 23 listopada po prostu byłam w pracy zawodowej, fotografowałam protest, który właśnie się odbywał, tak jak wspomniałaś, pod Ministerstwem Edukacji Narodowej, gdzie zostałam zatrzymana. I teraz o samym tym przebiegu przez policję. O samym tym przebiegu zatrzymania niestety nie mogę mówić, no i tym, co się później też wydarzyło na komendzie na Wilczej, ze względów tych, że sprawa jest przez cały czas w toku i nie mogę tego komentować w żaden sposób.
To skupmy się w takim razie, ponieważ ta rozmowa, ten podcast jest w tym cyklu Zawodowczynie, gdzie rozmawiamy o pracy zawodowej, to opowiedz, na czym polegała twoja praca i co tam robiłaś i co doprowadziło do tego zatrzymania.
Mhm. Ja po prostu fotografowałam, dokumentowałam protest młodych kobiet, w większości studentek, które się przypięły kajdankami do bramy ministerstwa. I to wygląda tak jak na każdym innym proteście, że moje zadanie jest dokumentowanie, moje zadanie jest fotografowanie tego, co się aktualnie dzieje dzisiaj na ulicach.
Powiedz mi, jak się do tego przygotowujesz, jakiego sprzętu to wymaga, jakiego przygotowania wymaga to od ciebie uczestniczenie w rejestracji takiego protestu, czy na przykład jakichś innych protestów, o których może zaraz też porozmawiamy, bo przecież to nie jest pierwszy protest, który fotografujesz.
Wszystko zawsze zależy tak naprawdę od sytuacji, od kontekstu, od miejsca kultury, w którym jesteś, w którym się znajdujesz. Ale jeżeli mówimy na przykład o tych protestach, które się dzieją aktualnie w Polsce, no to, tak, to przez to, że to jest moja kultura, więc mój dom, no to ja nie potrzebuję takiego przygotowania, no bo te protesty dotyczą nas wszystkich z jednej strony. Jeżeli dzisiaj na ulicach zaczyna być no dosyć agresywnie i to, co się dzieje na ulicach, jest dosyć jednak brutalne, więc nie wiem, jeżeli to jest protest, załóżmy 11 listopada, to ja w trakcie protestu się złapałam, że o, nie mam okularów na oczy, Że generalnie dzisiaj fotoreporterzy, bardzo często można spotkać fotoreporterów czy fotoreporterki, które chodzą z przypiętymi kaskami do plecaków czy do toreb, z okularami ochronnymi na oczy, bo jednak oczy są, no musimy dbać o oczy, <laughs> zwłaszcza jak zdarza się, że gaz jest użyty wobec protestujących i no albo wobec posłów czy posłanek, czy też i fotoreporterów, właśnie fotoreporterek, no i albo można gazem po prostu rykoszetem też dostać.
Mhm.
Więc dzisiaj, jak ja się przygotowywuję, jak jest protest, to ja po prostu chwytam aparat. Najbardziej lubię, kiedy mogę sobie wziąć jeden aparat, który jest dosyć mały, czyli Leica, żeby nie mieć nic wokół się, żeby nie być jeszcze czymś przytroczona, czyli dodatkową torbą, gdzie mogę sobie zmienić obiektywy, gdzie mam komputer, bo akurat robię, nie wiem, zlecenie dla gazety i muszę natychmiast zrzucić zdjęcia i tak dalej. Jakby lubię najbardziej taki właśnie komfort pracy, że bierzesz sobie jeden aparat fotograficzny, lampę błyskową, nie masz nic w rękach dodatkowego i idziesz i swobodnie możesz się skupić na obrazie, właśnie mając tylko ten jeden obiektyw, że nic ci nie dekoncentruje oprócz tego, oprócz twojego oka i wizjera, w którym oglądasz ten obraz i który rejestrujesz.
Mhm. Chcę cię zapytać, bo pojawiły się takie zarzuty, od razu zaznaczę, że zupełnie się z nimi nie zgadzam, o takie zarzuty, że mogłaś się zachować nieprofesjonalnie. Więc chcę zapytać, jak wygląda profesjonalne zachowanie fotoreporterki?
No właśnie, jakby też trochę nie za bardzo wiem, jak mam się do tego odnieść, bo te zarzuty się i były kierowane co do mojego ubioru, i były kierowane, nie wiem, no ja miałam aparat fotograficzny, miałam legitymację prasową zawieszoną na szyi, więc co jeszcze mogłam zrobić, żeby, jak moje zachowanie mogłoby być bardziej profesjonalne? To, że nie miałam, nie wiem, kamizelki odblaskowej na sobie z napisem press, ja nie będę zakładać takiej kamizelki na siebie i to od razu, ja jestem przeciwniczką takiego noszenia kamizelek, bo to też ze swojego doświadczenia wiem, że ta kamizelka często może być pretekstem do ataków.
Mhm.
I to z różnych stron, tak? Na najgorszym moim zdaniem pomysłem jest założenie takiej kamizelki, przepraszam, ale właśnie kiedy idzie się fotografować czy dokumentować protest, nie protest, a marsze na 11 listopada, które się odbywają.
Mhm.
Po prostu cała agresja się skupia, jeżeli nie na policji, to się skupia właśnie na dziennikarzach i na fotoreporterach dokumentujących tę daną sytuację. Więc w momencie 23 fotografowałam, robiłam zdjęcia też przy użyciu flesza i nie widzę tutaj nic, co inni mówią, czy że padają takie określenia właśnie, że moje zachowanie było w jakiś sposób nieprofesjonalne.
Mhm. Abstrahujmy już może od tej sytuacji, przejdźmy po prostu w ogóle do twojej pracy.
Mhm.
Gdybyś mogła mi powiedzieć, na czym polega ten zawód dokładnie i jaki jest dla ciebie jego sens?
Dla mnie sensem zawodu bycia fotoreporterką, czy bycia dokumentalistką, albo też bycia fotografką, bo to są fotoreporterka dla mnie i dokumentalistka to są bardzo zbieżne pojęcia. Fotografki często używam przy innym określeniu, ale to za chwilę do tego dojdę. Dla mnie dokumentowanie i ta praca w ogóle to jest tak naprawdę sensem całego mojego życia, bo dla mnie ta praca jest opowiadaniem o innych ludziach, o innych osobach, przepraszam. Ja często szukam właśnie bohaterów i bohaterek, które są bardzo, nie wiem, wykluczone w jakiś sposób, które są żyją w jakimś stanie granicznym albo po prostu stoją na jakiejś granicy, która jest bardzo cienka w ich życiu. Jest to trudna, nie wiem, to może być właśnie, to mogą być tereny objęte, nie wiem, jakąś wojną, która jest zapomniana albo która toczy się obecnie. To może być społeczność Jazydek w Iraku chociażby. I po prostu mnie zawsze interesował, znaczy we mnie po prostu od dziecka zawsze istniała taka bardzo silna niezgoda na niesprawiedliwość czy na łamanie praw człowieka. I dla mnie ta fotografia, fotografia dokumentalna czy fotografia reporterska jest narzędziem po prostu, żeby opowiadać o takich ludziach, żeby nieść ich głos, żeby ich głos po prostu stał się słyszalny.
Opowiedz mi, ja chciałabym się tak przenieść w czasie do takiego momentu, kiedy poczułaś, że chcesz być fotoreporterką. Jaka była ta pierwsza myśl? Czy to wyszło raczej z tego jakiegoś umiłowania obrazu, czy właśnie opowiadania tych historii osób wykluczonych?
Właśnie ja ostatnio często się nad tym zastanawiałam, kiedy był taki pierwszy zapalnik. I w kwestii właśnie takiego dotykania tych delikatnych rzeczy, tej niesprawiedliwości i tak dalej, to trochę do tego rękę przyłożył mój ojciec, który jak byłam dzieckiem, to czytał mi do łóżka opowiadania Amicisa. To są Edmund de Amicis, Serce. I te opowiadania moim zdaniem totalnie mnie osobiście totalnie skrzywdziły. <laughs> Znaczy uwarunkowały mnie absolutnie. Ja mam wrażenie, że ja po prostu przez to stałam się tak strasznie wrażliwa na tą cudzą krzywdę. I fotografii, bo ten obraz po prostu zawsze był gdzieś tam ze mną. Jak miałam, nie wiem, z 19-20 lat, po prostu poszłam na chwilę dosłownie do Warszawskiej Szkoły Fotografii, gdzie spotkałam takiego pierwszego swojego tak naprawdę najważniejszego nauczyciela, który mnie też mówi, że on mnie ukształtował trochę właśnie obrazem. I to był Marian Schmidt. On jako pierwszy mi zwrócił uwagę: Agata, ty powinnaś się zajmować człowiekiem, bo umiesz rozmawiać z ludźmi, bo zwracasz się w ich kierunku, bo na twojej fotografii widać humanistykę. I to było takie bardzo mocne, co wiedziałam, po jego jakby słowach wiedziałam, że okej, dobra, to w takim razie dziennikarstwo i fotografia właśnie ta humanistyczna, reporterska, fotoreporterska to jest to, czym ja chcę się na pewno zajmować w życiu, bo to jest mówienie o prawdzie.
O.
Nie chcę cię pytać o sukces, bo może to jest takie dziwne słowo, ale może o jakąś satysfakcję zawodową. To może jest taka koncepcja mi bliższa. Który materiał, na przykład który cykl twoich zdjęć dał ci takie poczucie spełnienia?
A ja mam wiele takich materiałów. Ja w ogóle właśnie nigdy jakby nie patrzę na to przez sukces jakiś, tylko co te fotografie robią w innych ludziach. Albo co fotografia, którą ja zrobiłam konkretnej osobie, zrobiła właśnie tej osobie. Takim bardzo mocnym wyznacznikiem tutaj dla mnie to są 9 bram z powrotem ani jednej, gdzie po pierwsze takie dwie historie ci przytoczę. Pierwsza historia to jest, jak już zrobiłam całą książkę, wydrukowałam ją i zanim tą książkę, dosłownie tam 2 dni czy 3 dni przed premierą książki, ja wiedziałam, że totalnie muszę pojechać, wsiąść w samochód, pojechać w Bieszczady, żeby tą książkę rozdać bohaterom, bo też nie wyobrażałam sobie czegoś takiego, że odbywa się właśnie premiera, tam nie wiem, zaczyna być głośno o tej książce, tam jak, że prasa będzie o niej mówiła i tak dalej, ale że moi bohaterowie jej nie dostaną, że dla mnie to było nie fair wobec bohaterów. No i jadę tam do jednego bohatera, on się nazywa Adam Cichoń i pokazuję mu tą książkę i on najpierw nie wiedział w ogóle, co ja mu daję, później tam ją ogląda, nie rozpoznał siebie na zdjęciach, ale to nie jest jakby clue, do czego clue tej historii jest taki, że kilka dni po tym, jak ja dałam tą książkę Adamowi, Adam często budził się w nocy o 3:00 nad ranem. On bardzo cierpiał właśnie z tego powodu, że on jest sam, że żyje sam, że go wszyscy opuścili i tak dalej. On o 3:00 w nocy budził się i często rozmawiał ze swoją matką. I mówił tam, o mamo, widzisz, ja do ciebie tutaj wróciłem w Bieszczady, a ty mnie zostawiłeś i teraz jestem zupełnie tutaj sam. I on kilka dni po tym, jak mu dałam książkę, on do mnie zadzwonił i powiedział, wiesz co, Agata, pamiętasz, jak ci mówiłem, że rozmawiam w środku nocy, jak nie mogę spać ze swoją mamą? Powiedziałam mu, tak, Adaś, pamiętam. No, to teraz rozmawiam z twoją książką, która zawsze leży u mnie pod poduszką, jak zasypiam. I to jest jedna historia, a druga historia to jest, jak miałam w tym roku wystawę właśnie w Warszawie, też 9 bram w Kordegardzie.
Piękne.
Przyszła jedna pani, która przez cały czas strasznie długo siedziała w galerii, tak od momentu otwarcia wernisażu do samego końca. I później ta pani zadzwoniła do galerii i powiedziała, że strasznie dziękuję za tę wystawę i za moje historie, bo ja później tam opowiadałam, robiłam jakby taką opowieść jakby przez te zdjęcia widzom i widzkom, którzy przyszły zobaczyć tą wystawę. I ona powiedziała, strasznie wam dziękuję, że zrobiliście tą wystawę, że ja mogłam przyjść zobaczyć zdjęcia Agaty i 9 bram. I mam wrażenie, że wczoraj w nocy, jak zasypiałam, byłam innym człowiekiem, a dzisiaj rano się obudziłam jeszcze innym człowiekiem po obejrzeniu tej wystawy.
Piękne.
I to jest dla mnie takie coś, co mnie strasznie buduje i takie, że ludzie, że widzowie, którzy oglądają te zdjęcia, że oni rozumieją dokładnie to, co ja chcę powiedzieć i że dla mnie to też jest właśnie takie fajne, że to coś może zmienić troszeczkę w tobie, w środku.
Mhm. Popraw mnie, jeśli pamiętam źle, ale moja pamięć jest taka, że wyjechałaś w Bieszczady robić ten projekt, który był takim samotniczym, długotrwałym projektem, po tym jak wróciłaś z Majdanu i z pracy, która wyobrażam sobie, że była po prostu wyczerpująca i wstrząsająca i że czy dobrze mówię?
Mhm. Mhm. Tak.
Tak było?
Mhm.
Chciałabym, żebyś o tym opowiedziała, bo o tym trochę się mówi, trochę nie mówi, czyli też o jakby takim wyzwaniu tej pracy reporterskiej, że ona potrafi po prostu nieść za sobą też to zmęczenie.
Tak, i ta praca fotoreporterska owszem potrafi nieść za sobą zmęczenie, ale dla mnie też to było takim kluczem, że to bycie tym fotoreporterem właśnie też jest samotne, w sensie, że ja muszę dotrzeć do tych bohaterów sama, że tą drogę się zawsze samemu odbywa, mimo to, że czasami się ma tam wokół właśnie ludzi, wokół siebie i tak dalej. I ja też się zdecydowałam, ja po prostu potrzebowałam odpoczynku, bo na Majdanie spędziłam praktycznie całe 3 miesiące, tam siedziałam, to może z jakimiś takimi malutkimi powrotami do Warszawy, żeby się przebrać i tak dalej. Ale później po Majdanie jeździłam przez 1,5 roku bardzo regularnie do Ukrainy, żeby opowiadać o tym, co się dzieje na wschodzie. Tam, nie wiem, siedziałam z chłopakami z batalionów na samym froncie. Później się przenosiłam na drugą stronę, żeby opowiadać też o drugiej stronie, czyli to, co się dzieje w Doniecku, żeby pokazać tą stronę separatystów i tak dalej. I ja podczas tego całego jeżdżenia uświadomiłam sobie coś takiego, że jakby trochę straciłam sens, straciłam poczucie i sens tego, o czym chcę opowiadać, o kim chcę opowiadać. Że jakby cała moja praca poprzednia i właśnie ta, którą robiłam, pracowałam, jak pracowałam na Majdanie i później relacjonowałam tą już stricte wojnę, to była taka stricte fotografia newsowa.
Mhm.
I ja sobie uświadomiłam, że ja nie chcę tak w taki sposób pracować. W sensie, że nie, moim zadaniem nie jest tworzenie jednego zdjęcia, tego najważniejszego zdjęcia, tylko że ja chcę tworzyć historię. I po to mi były Bieszczady, żebym mogła to wszystko sobie poukładać. Po to mi były Bieszczady, że właśnie, że mogłam zostawić, zdecydowałam się całkowicie, że zostawiam wszystkie aparaty cyfrowe, że wyłącznie biorę wielki format, który jest, wszystkie aparaty, które biorę, są analogowe. I dlatego też zdecydowałam się właśnie na fotografię wielkoformatową, która jest fotografią wymagającą, która wymaga bardzo dużego skupienia, która jest ciężka, gdzie nie zrobisz serii zdjęć, tylko możesz zrobić jedno, jedyne pojedyncze zdjęcie. I moim zamierzeniem było takie coś, że ja muszę się, że chcę się na nowo niejako trochę nauczyć fotografować, muszę się nauczyć na nowo skupić i chcę usiłować sfotografować ciszę. I ten projekt po właśnie Ukrainie dał mi do zrozumienia to, że ja nie chcę właśnie się zajmować tym newsem, że ja chcę pracować długoterminowo, że ja chcę opowiadać o bohaterze, bo te pojedyncze historie są właśnie, te kilka pojedynczych historii składa nam się na tą wielką historię, w cudzysłowie, tak, która dzieje się obecnie.
I że ja potrzebuję zbliżenia do bohatera. W sensie, że ja chcę się do niego zbliżyć, chcę, żeby ten bohater czy bohaterka mi zaufała. Ja też bardzo się otwieram przy nich, bo historia, którą później opowiadam, którą przedstawiam właśnie widzom, czytelnikom czy w galerii, musi być jak najbardziej szczera.
To brzmi, jakbyś wzięła sobie naprawdę do serca radę swojego profesora i twojego mistrza, to żeby się zbliżyć do człowieka. Chciałabym, żebyś ty pomyślała, jaką radę mogłabyś ty dać osobom, które marzą o tym, żeby zostać fotoreporterką.
Chciałam właśnie sprecyzować to, żeby ta moja rada, chciałabym ją skierować właśnie głównie do fotografek, fotoreporterek, dokumentalistek. Ja mam kilka chyba takich rad. Pierwsza rzecz to jest, chciałabym strasznie, żeby kobiety przestały się bać fotografować albo przestały się bać wykonywać te pierwsze ruchy. W sensie, jak ja siebie obserwowałam i teraz obserwuję właśnie młode osoby fotografujące, to mam takie coś, że kobieta zanim weźmie telefon i zadzwoni, nie wiem, do redakcji i powie: cześć, nazywam się tak i tak, jestem w takim, w takim miejscu i będę fotografować to, może byście chcieli ten materiał, to 3 razy się zastanowi.
Mhm.
A facet tego nie zrobi, mężczyzna tego nie zrobi, od razu sięgnie po telefon i zadzwoni. I chciałabym, żeby ta moja rada była takim, że hej, nie zastanawiajcie się, bądźcie śmiałe, nie wahajcie się. I to, co ja zawsze powtarzam wszystkim moim studentom i studentkom, mówcie o prawdzie. I wy musicie też być szczera wobec swoich bohaterów, bo to widać później na tych fotografiach. Ja zawsze, to jest mój taki styl, że ja zawsze właśnie staram się zbliżyć do bohatera i też o tym później uczę i też to daję jako wskazówkę dla swoich studentek.
Czy polecasz taką drogę zawodową klasyczną, żeby iść na studia? Taką drogę przeszłaś, bo przecież ty skończyłaś łódzką filmówkę, jeśli dobrze pamiętam.
Mhm.
Czyli przeszłaś taką klasyczną drogę zawodową. Co o tym sądzisz? Czy to jest droga, którą polecasz, czy należy chwycić za aparat i być samoukiem?
Jeśli mam być szczera tutaj,
No szczerze.
za co filmówka może mnie zabić? Filmówka mnie niczego nie nauczyła.
Mhm.
Ja trafiłam faktycznie na jedne, może dwa zajęcia, które były bardzo fajne, bardzo fajne pracownie fotograficzne, ale one w tej nauce takiej stricte fotograficznej mnie kompletnie niczego nie nauczyła. Więc ja spotkałam, jestem wdzięczna filmówce za to, że po prostu dała mi grono bardzo fajnych ludzi, z którymi mogłam rozmawiać na korytarzu o fotografii, o obrazie i tak dalej, po prostu pasjonatów fotografii. I to jest rzecz na pewno taka, którą dadzą pewnie każde studia. Więc ja z ręką na sercu bym polecała ominięcie w ogóle szkoły, bo ja uważam, że szkoła nie jest do niczego potrzebna.
Mhm.
Tylko po prostu złapanie za aparat i wychodzenie na ulicę i fotografowanie i wypracowanie sobie własnego stylu opowiadania, własnego stylu pokazywania, fotografowania, obrazowania. Ale to, co bym polecała jeszcze, i to też jest skierowane do kobiet fotografujących, do fotografek, jest szereg różnych mentoringów, szereg różnych, nie wiem, workshopów z różnymi fotografami czy fotografkami i taki typ nauki daje najwięcej zawsze. I my właśnie w Rats Agency, bo przez to, że przy okazji wszystkich strajków, które teraz strajku kobiet, które się odbywają, ja zauważyłam właśnie takie coś, że bardzo dużo jest fotografek na ulicach, też jest bardzo dużo fotografów i zdjęcia, które są używane w prasie, bardzo mała część tych zdjęć jest właśnie fotografek, że większość, nie wiem, fotoedytorów, fotoedytorek czy dyrektorów, dyrektorek artystycznych używa zdjęć mężczyzn.
Mhm.
A z jednej strony moje jest takie, przepraszam, ale to jest rewolucja kobiet i dlaczego magazyny używają właśnie zdjęć, fotografii głównie mężczyzn, skoro na ulicach jest tyle fotografek. To też jest głos do fotografek, że one są za mało słyszalne. I my przy okazji tego chcieliśmy wraz z Agency zrobiliśmy właśnie taką akcję Woman to the Front i przy której będziemy robić też warsztaty dla kobiet.
Ach, to wspaniała wiadomość. To tak, to ogłaszamy. W takim razie, że można się zgłaszać przez stronę agencji?
Tak, no my to będziemy jeszcze, bo teraz siedzimy nad programem, nad budową programu i to będziemy jeszcze ogłaszać w jaki sposób.
Mhm.
To będzie przez wysyłkę portfolio i tak dalej. Ale właśnie w tych warsztatach chcemy, bo to nie mają być nauka jak fotografować i tak dalej, tylko jak, w jaki sposób pitchować materiały do redakcji, w jaki sposób, nie wiem, układać portfolio, z edycji portfolio, ze sposobu mówienia o swoich pracy, o swoich projektach, bo to też jest bardzo ważne.
Mhm.
I taki cykl warsztatowy 3-miesięczny będziemy niedługo ogłaszać.
Świetne. Chciałam na koniec cię zapytać o marzenie zawodowe. Czy myślisz, czy masz taką myśl, co chciałabyś osiągnąć, zrobić, jakiś temat, który chciałabyś podjąć, albo drogę, którą chciałabyś pójść?
Ja mam zawsze takie jedno marzenie, które jest przez cały czas gdzieś ze mną, żeby to myślenie, i teraz nazwę to myślenie trochę idealistyczne, które ja mam, ale ono nie jest do końca idealistyczne, bo ja uważam, że ono jest w pewnym <laughs> sensie też realistyczne. W sensie, że ja uważam, że fotografia zmienia coś w ludziach, a że może nie, ona nie zmieni jakby świata globalnie, tylko tak jednostkowo, a cegiełka do cegiełki się stanie i można coś z tego zbudować więcej, prawda? I moim takim marzeniem zawsze jest coś takiego, żeby mi się to nie zmieniło.
Mhm.
Że ja bym chciała, żeby moja fotografia zawsze mówiła o tych właśnie osobach wykluczonych i żeby była zawsze nakierunkowana na pomoc, na niesienie pomocy, tak? Żeby zawsze po prostu mówiła o tych osobach wykluczonych.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Ja również bardzo dziękuję.
To był podcast Wysokich Obcasów.
Na kolejne zapraszamy w najbliższy piątek.